Siemaneczko, przed Wami wyczekiwany film z O S P Ożarów Mazowiecki. Wielu pytało, wielu czekało i oto właśnie jest. Z początku przepraszam za tak długi okres i czas oczekiwania, no ale nie zawsze da się wszystko ogarnąć w takim czasie, jakby się chciało. Wszystkie początkowe ujęcia, które tu zobaczycie, oprócz właśnie Scanii, nagrywałem początkiem lutego, kiedy osobiście byłem w Ożarowie. Natomiast Scania była dograna już przez Maćka z O S P Ożarów Mazowiecki na moją prośbę, ponieważ aktualnie wyjazd do Warszawy mi się nie szykował, a chciałem ten film po prostu już złożyć i Wam go wypuścić. Niemniej jednak myślę, że materiał się Wam spodoba, że miło go przyjmiecie, fajnie się Wam go będzie oglądać, także nie przedłużam, zapraszam do oglądania.
Wiata w chwili obecnej objęta całym pożarem. Za chwilę dam ci znać, czy będę potrzebował dalsze siły, środki, czy nie.
Przed nami samochód Many. Jak powiedział mi tutaj Maciek, jest to samochód lekki kwatermistrzowski i samochód dowodzenia, zgadza się?
Tak, jest to samochód lekki kwatermistrzowski, e, który pozyskaliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Mhm.
Oprócz tego też ma przestrzeń ładunkową, gdzie możemy zapakować jakiś sprzęt dodatkowy do wożenia do dużych akcji. Tak? Ostatnio był wykorzystywany przy pożarze hali do wożenia butli z powietrzem, gdzie po prostu była potrzeba nabijania butli do aparatów.
Czyli, tak ci jeszcze przerwę, przepraszam, robi też funkcję jako taki S P Gaz, można powiedzieć.
Znaczy bardziej nie S P Gaz, S P Gaz to może z czasem będzie, jak to się mówi, jak zrobimy wózki do tego samochodu, żeby po prostu przy dużych akcjach wkładać naszą sprężarkę, którą mamy w straży, to wtedy będzie robił też jako S P Gaz.
Mhm. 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 Powiedz mi jeszcze proszę, te żółte oznaczenia, co są na boku, co one poszczególnie oznaczają, jakbyś mógł mi powiedzieć?
Yy, Wiesz co, są to piktogramy, jaki sprzęt na tym samochodzie się znajduje, albo jaki tak naprawdę zabieramy z tym samochodem.
Mhm. Okej.
No jest dron, na dzień dzisiejszy drona w jednostce nie posiadamy, ale jest plan kupienia takiego drona, no i jakieś tam sprzęty, które tak jak widać, gaśnica, czy tam nożyce też, też nie, nie ma na nim, ale też coś będzie z czasem, jakiś kombi.
Mhm. Mhm.
Yy, czyli gaśnice, apteczka, łączność i amfibia, która jest w przyczepce obok za nami stoi.
Mhm.
Jest to pojazd Argo A T V osiem razy osiem. Pojazd głównie wykorzystywany do poszukiwań. Oprócz tego można zamontować agregat wysokiego ciśnienia ze zbiornikiem dwieście litrów wody.
Okej.
Samochód Star dwieście sześćdziesiąt sześć z osiemdziesiątego bodajże trzeciego roku, S H osiemnaście, u nas w jednostce już dłuższy czas. Niedługo będzie zastąpiony nową drabiną z firmy Rosenbauer.
Okej, kiedy się można spodziewać takiej drabiny u Was?
Myślę, że w październiku.
Iveco Eurocargo G B A trzy i pół na dwadzieścia pięć na cztery. Samochód pożarniczy, drugowyjazdowy do pożarów traw, wiatrołomów, zdarzeń z podtopieniami. Na samochodzie znajduje się sprzęt burzący, hydraulika, tak jak widać wentylatory, pompa pływająca. Pojazd też służy jako drugi wyjazd za Tatrą do pożarów. Na sobie ma trzy i pół tysiąca litrów wody. Zabudowa firmy Szczęśniak. Z tyłu znajduje się autopompa, którą obsługuje kierowca. Na górze mamy ubrania żaroodporne plus ładną jodełkę odwrotną jak w wszystkich pożarniczych samochodach. Od strony kierowcy znajduje się sekcja gaśnicza plus medyczna. Pierwsza skrytka ratownictwo medyczne, agregat prądotwórczy i opryskiwacz do gaszenia traw. Druga skrytka typowo gaśnicza, węże strażackie, prądownice, hydronetki, jakieś siodełko. Eee, trzecia skrytka to też typowo gaśnicza, czyli wytwornice, rozdzielacz plus linia główna, pompa szlamowa i linki różne do zabezpieczenia strażaków. Mercedes Sprinter z urządzeniem cut lunca do gaszenia pożarów wewnętrznych, wykorzystywany u nas bardzo często. W zestawie wyjeżdża z Iveco albo z Tatrą. Na tym pojeździe znajduje się ubranie żaroodporne, aparaty, wentylator i sprzęt do ratownictwa medycznego. Tak zwane serce pojazdu, czyli zwijadło plus Prądownica, albo jak kto woli karabin na wodę, urządzenie trzysta bar, sterowane przez dwóch strażaków. Do tego można podać proszek, znaczy bardziej ścierniwo, które się przebija przez różne materiały. To jest beton, stal, szkło, szyby kuloodporne. No, testowaliśmy w różnych warunkach, więc daje radę. Pojazd G C B A Tatra cztery na trzydzieści dwa na pięć i pół. Pierwszowyjazdowy do pożarów ee, i drugowyjazdowy do zdarzeń związanych z wypadkami. Na pojeździe znajdzie się hydraulika ciężka, kliny, stabilizatory, wyważarka do drzwi, yy, sprzęt burzący, dodatkowo sprzęt do yy, poduszek powietrznych oraz stabilizatorów. Również mamy pasy duże transportowe plus pasy zawiesia. Na pojeździe znajdują się piły ratownicze plus piły tarczowe. W tylnej skrytce znajduje się autopompa plus poduszki powietrzne wysokiego ciśnienia, niskiego podnoszenia nad autopompą. Lewa strona, czyli strona od kierowcy, tak samo jak w Iveco, strona gaśnicza plus medyczna. Pierwsza skrytka, znajduje się plecak, P S P R jeden, wentylator, sorbent, deski. Druga skrytka typowo gaśnicza, czyli węże, prądownice. Oraz trzecia skrytka, podest ratowniczy, gaśnice, pachołki, e, drabina teleskopowa i podpory. Do tego małego.
O, może by chciałeś?
Bardzo proszę, uwaga na...
A ty dzisiaj zdarzeniem jesteśmy, widzisz, straży. A dzisiaj masz.
Mercedes Sprinter G L B A R T zero sześć na cztery, u nas potocznie zwany S R T. E, Samochód pierwszowyjazdowy do zdarzeń związanych z wypadkami, kolizjami, e, ratownictwem medycznym. Na pojeździe znajdzie się hydraulika, torby P S P R jeden plus plecaki, zestaw do zdarzeń masowych, piły łańcuchowe, piły tarczowe, różne podpory. Oprócz tego mamy też dwa aparaty powietrzne na tym pojeździe. Butla, butla z tlenem do dużych zdarzeń też masowych. I w ostatniej skrytce mamy nosze plus deski do ratownictwa medycznego. Z tyłu w pojeździe znajduje się agregat wysokiego ciśnienia plus zwijadło z szybkim natarciem.
Dodatkowo są pachołki na tylnej ścianie. Lewa strona od kierowcy znajdziemy poduszki, podest ratowniczy, narzędzia elektryczne, sorbent, rolki do transportu samochodu, sprzęt wysokościowy na półce, jakieś tam koce i agregat prądotwórczy, dodatkowo lampa i flary oświetleniowe terenu miejsca wypadku.
Jak mogliście usłyszeć z opowieści Maćka, jednostka naprawdę prężnie działa. W poprzednim roku mieli aż trzysta siedemdziesiąt jeden wyjazdów. W tym roku do chwili obecnej, a mamy dzisiaj dokładnie czwartego lutego, jak nagrywam te, te ujęcia, to wyjazdów Ożarów ma czterdzieści osiem, jeśli dobrze pamiętam z tego, co Maciek mówił, coś koło czterdziestu w każdym razie, także naprawdę jednostka prężnie działa, fajnie działa, samochody mają naprawdę na wysokim poziomie, jak i sprzęt, co mogliście również sami zobaczyć. Za chwilkę zobaczycie jeszcze Scanię, przenosimy się o parę tygodni później, a z wami widzę się za parę sekund.
Samochód G B R T Scania, dwa tysiące litrów wody z systemem gaśniczo-tnącym cut lunca. Pierwszowyjazdowy samochód w jednostce O S P Ożarów Mazowiecki zabudowy firmy Wis Wawrzaszek z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na kabinie pneumatycznej sześcioosobowej. W kabinie znajduje się standardowe wyposażenie typowego wozu strażackiego. Na miejscu dowódcy znajduje się aparat ochrony dróg oddechowych. Obok kamera termowizyjna FLIR K pięćdziesiąt pięć, dwie latarki, dwie radiostacje oraz czujnik wielogazowy. Standardowa teczka z dokumentami, tablet, modulator sygnałów, cały pulpit kierowcy. Na górze systemy do włączania sygnałów świetlnych i dźwiękowych, panel sterowania pojazdem oraz radiostacja przewoźna. Znajdują się również dwa mocowania na hełmy dla kierowcy i dowódcy podczas jazdy. A z tyłu w przedziale strażaków standardowo radiostacje, latarki, aparaty ochrony dróg oddechowych, maseczki przeciwpyłowe, rękawiczki nitrylowe oraz wyposażenie znajdujące się na półce z tyłu. Przejdźmy teraz do wyposażenia samochodu, strona od dowódcy. Pierwsza skrytka, znajdziemy w niej typowo sprzęt medyczny, nosze podbierakowe, nosze pediatryczne dla małych dzieci, zestaw szyn Kramera, parawan oraz dwa plecaki medyczne.
i zestaw pasów oraz stabilizatorów do głowy. W środku skrytki możemy znaleźć drabinę teleskopową firmy Rosenbauer, podest ratowniczy, ubranie żaroodporne, koce do, dla poszkodowanych oraz na górze pulsoksymetr, ssak automatyczny, defibrylator czy przenośny pulsoksymetr z ciśnieniomierzem oraz zapasową butlę z tlenem i reduktorem. Idąc dalej, możemy znaleźć także deskę ortopedyczną w ilości dwóch oraz za drugą zapasową butlę z tlenem. Przejdźmy więc dalej. Mamy tutaj w drugiej skrytce od dowódcy sprzęt burzący na również wysuwanej obrotowej szufladzie. Po drugiej stronie sprzęt spalinowy, piły i pilarki oraz chuligana. Znajduje się również elektryczny partner na elektryczną ładowaną baterię. We wnętrzu skrytki jeszcze więcej sprzętu burzącego, zwykły spalinowy partner oraz płyny eksploatacyjne typu paliwo oraz oleje do pił i pilarek. W trzeciej skrytce znajdziemy urządzenie gaśniczo-tnące cut lunca wraz z pełnym wyposażeniem, skrzynkę narzędziową, najaśnicę akumulatorową wraz z przedłużaczem, samą lancę, dwa zbiorniki na ścierniwo, linię główną wraz z rozdzielaczem oraz cały system sterowania urządzeniem. Z tyłu pojazdu znajduje się zestaw pachołków oraz cały panel autopompy, odcinek do tankowania samochodu, redukcję, linia szybkiego natarcia oraz przewód ze sprężonym powietrzem. Możemy znaleźć także pilot do sterowania masztem oświetleniowym oraz manipulator do obsługi zwijadła. Druga strona samochodu to strona gaśnicza. W trzeciej skrytce możemy znaleźć typowe odcinki wężowe W pięćdziesiąt dwa, W siedemdziesiąt pięć, dwa pakiety mieszkaniowe Cleveland, dwa kasetony, wytwornicę do piany średniej wraz z funkcją prądownicy do piany, do piany ciężkiej, zawór do tankowania samochodu oraz linię główną. Obok znajdują się trzy gaśnice, podpinka wężowa, zestaw prądownic, kurtyna wodna oraz redukcja. Idąc dalej, znajduje się wysuwany kącik czystości dla strażaków, Miejsce na wentylator oddymiający, koc gaśniczy, sorbent oraz szczotki. W skrzynkach linki do wysokościówki, typowy sprzęt wysokościowy, liny dwudziestometrowe, zaciski do rur, zestaw elektronarzędzi, kolejna gaśnica oraz pasy do wyciągarki. W pierwszej skrytce znajdziemy sprzęt hydrauliczny, agregat do zasilania urządzeń, urządzenie wielofunkcyjne Lucas Strongarm, nożyce, rozpieracz kolumnowy, wymienne końcówki do urządzenia Lucas, nożyco-rozpierak, urządzenie do cięcia pedałów, osłonę na kierownicę przed wystrzeleniem poduszki powietrznej, przenośną piłę ręczną, kątownik, taśmę do zabezpieczenia szyb oraz zestaw stabilizatorów. Znajdziemy również dwa stabilizatory, płachtę do wyznaczania pola sprzętowego, kije do szczotek, zestaw rolek do usuwania pojazdów, przewożenia oraz zestaw manipulatorów do poduszek, same poduszki i zestaw podpór pneumatycznych. Po zamknięciu szuflady znajduje się jeszcze sprzęt burzący, szpadel nieiskrzący, urządzenie wielofunkcyjne, nóż do cięcia szyb, bosak podręczny oraz bosak składany. Samochód ma także wbudowaną rozkładaną markizę, która może zapewnić komfort pracy dla strażaków oraz komfort dla poszkodowanych w ulewne dni. Na dachu znajduje się drabina nasadkowa, drabina słupkowa, przenośny zbiornik na paliwo, klucz do hydrantów podziemnych, stojak hydrantowy, drabina balkonowa, właz do zbiornika na wodę, drabina D dziesięć W. Idąc dalej, znajdziemy skrzynię, w której znajdują się między innymi tłumice, siodełko wężowe, wytwornica do piany średniej, linia do gaszenia pożarów traw, stabilizatory, kliny do pojazdów, łopaty, szczotki, sito kominowe, obok bosak nupla z możliwością przedłużenia oraz mostki przejazdowe. Znajdziemy także marsz z oświetleniem ledowym oraz niebieskim kogutem ostrzegawczym do dodatkowego bezpieczeństwa strażaków podczas działań w nocy, na przykład na autostradzie.
Tutaj, moi drodzy, będę powoli kończył ten materiał. Serdeczne podziękowania składam również na ręce Maćka Rasińskiego z O S P Ożarów Mazowiecki. Yy, naprawdę wszystko fajnie pokazał, opowiedział, podzielił się informacjami. Naprawdę jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, Maćku. A Was oczywiście chciałbym zaprosić na kanał Maćka, który prowadzi właśnie na YouTubie O S P Ożarów Mazowiecki. Prezentuje tam mega ciekawe filmiki właśnie nagrywane z kamerki GoPro. Odwiedźcie Maćka, zostawcie mu również suba, na pewno będzie mu bardzo miło. Ja Wam jeszcze raz dziękuję, pozdrowionka, cześć.